No ja myślę, że już się zbliżamy do końca.
Czy to już czas? To w takim razie nie włączamy żadnej prezentacji, tylko myślę, że
Myślę, że najłatwiej będzie pokazać Państwu samą zabawkę i od tego, i od tego zaczniemy.
tak. Co my tu takiego mamy? Mamy, szanowni państwo, magiczny kociołek. Zaraz, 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 zaraz. Ale przecież co my tu będziemy robić?
No, kochany, ty się musisz uzbroić w odpowiedni,
Ja się... Co my tu mamy? Ponieważ, szanowni państwo, będziemy czarować, to pozwolicie, że ja jako mistrz ceremonii włożę jak też ten skromny kapelusz e, czarodzieja. Nasza koleżanka Monika będzie nam pomagać tak e, kierować kamerą, ale byście zobaczyli państwo, co się dzieje tu w środku, bo co my będziemy robić? Będziemy czarować. E, Magic Mixie to kociołek, który dzięki swoim akcesoriom, różnym magicznym proszkom wyczarować może co takiego? Chyba nie powiemy jeszcze co.
no, coś na pewno magicznego.
Mm, tak, dokładnie. A co, to przekonacie się Państwo na końcu, także zostańcie Państwo z nami do końca, nie tylko dlatego, że będziemy czytać pytania konkursowe i będziemy sprawdzać, czy dobrze Państwo słuchaliście to, co mówiliśmy dzisiaj, ale też poczekajcie, bo naprawdę jest warto, będzie się działo.
Nie gadaj, wać pan, tylko czaruj.
Dobrze, włączyłaś sprzęt?
Jeszcze nie, proszę pomóż mi.
To dawaj. Ja włączam sprzęt. Cyk.
Co się znajduje w, w opakowaniu? W opakowaniu mamy ten oto magiczny kociołek, mamy interaktywną różdżkę i ja mam nożyczki.
Kociołek. Dobra, tego nie muszę otwierać. Nie, tego nie musimy otwierać, to na koniec.
Okej.
Dlaczego? Ponieważ do zestawu załączone są akcesoria. Postawmy go stabilnie, bo tam zaraz nalejemy do niego wody. Wśród tych akcesoriów, każdy z akcesoriów jest ponumerowany jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Dlaczego jest ponumerowany? Ponieważ do, do zestawu dołączona jest księga zaklęć, która dokładnie informuje, jak przejść przez proces, aby wyczarować nasze magiczne, hmm, nic nie powiem, zobaczycie Państwo na końcu. Punkt pierwszy. Madzia, ponieważ ja już to robiłem dziesięć razy, ale ja chcę to zrobić dobrze, zaczniemy od początku, nalejmy wody.
Nie wody, tylko magicznego płynu, panie czarodzieju.
Przepraszam. Dobrze. Pan czarodziej zgubił. Słyszycie Państwo bulgotanie i te magiczne dźwięki? Zaczyna się magia. Przekręćmy go tak, żebym dobrze go... Tak, i punkt pierwszy, nalewamy wodę, patrzymy, co się dzieje w środku. W środku jest takie światełko, Moniko, pokaż Państwu, ono zaraz zacznie się rzeczywiście świecić. Światełko to informuje nas o tym, że proces, przez który przechodzimy, przechodzimy odpowiednio.
O.
Słyszeliśmy trzy razy tap, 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 po polsku nak, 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 czyli puk, puk, puk.
<laughs> Puk, puk, puk.
Tak, to znaczy, że trzy razy, puknij trzy razy w kociołek.
Puknij trzy razy. <laughs> Oczywiście, że w kociołek.
Jeszcze raz. Się zagadaliśmy. Przeszliśmy dalej, czy jeszcze nie? Bo zamiast czarować, to się zagadaliśmy. To co? Może zamieszamy.
Mhm.
I poczekamy jeszcze raz na nak, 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 puk, puk, puk. Taki ze mnie czarodziej, co? Natomiast rzeczywiście...
No musisz poćwiczyć.
O.
I może wpukam nie to miejsce, co trzeba. Tak jest. Dobra. Ten magiczny dźwięk informuje nas o tym, że możemy przejść do punktu drugiego, a punkt drugi to, aby twoje magiczne stworzonko miało głos, dodaj magicznego pyłu numer dwa.
Czyli właśnie zdradziłeś, co będziemy czarować.
Oj, musiałem w pewnym momencie, powiedziałem magiczne zwierzątko,
Mhm.
bo tak rzeczywiście będzie. Madzia, wsypuj magiczny proszek. Całość, dawaj całość. Nie krępujemy się. No, patrz, co tu się dzieje.
To
Patrz, jak się gotuje. Dobra, mieszamy. Czekamy na dźwięk potrójnego puk, puk, puk. Wtedy rzeczywiście, bo ponieważ ten proces przechodzimy po kolei, powolutku, tak, żeby nasi malusz... O, nap, nap, nap.
ważenie mikstury musi trochę potrwać. To nie jest taka zabawa hop siup.
Też chyba masz rację. No. Tak, i to był punkt drugi, aby nasze hmm, miało dźwięk, musieliśmy to dodać, a teraz, aby nasze miało piękne oczka, musimy dodać gwiazdkę, dzięki czemu nasze, mogę mówić już magiczne stworzonko, bo już to zdradziłem, więc bez, bez ściemniania, tak, aby miało piękne oczy,
Możesz, możesz. Myślę, że już... Czekaj, wiesz co, tylko muszę tutaj sobie poradzić.
ciachnij tam nożyczkami, tak?
No właśnie ciachnęłam nożyczkami.
Także myślę, że pierwsza zabawa dla dzieci będzie to zabawa z rodzicami, bo nie oszukujmy się, to też jest naprawdę przeżycie, takie czarowanie. Ja tu trochę pomieszam, zamieszam.
Tak, ty tutaj zajmij się ważeniem mikstury.
Tak, a ty dodaj naszą magiczną gwiazdkę.
Ja dodam magiczną gwiazdkę.
Gwiazdka jest wykonana z takiego jakby magicznego proszku. O, jak ją rozdziubię, ona się, ona się rozpuści, mieszamy. Już ta kolorystyka naszego waru jest taka, taka żółtawa i, i to światełko, które widzicie w środku, nadaje tego dźwięku magiczności. Było puk, puk, puk. Jest. Jedziemy dalej.
Możemy przejść do kolejnego etapu.
A kolejny punkt, aby nasze, nasz mixi, może tak będę mówił, miał skrzydełka, dobrze widzę, musimy dać mu, tak jest.
Aby nasz mixi, tak. Mhm, musimy dodać magiczne piórko.
Pokaż Państwu magiczne piórko, jak wygląda, tak, wrzucamy do środka. Pozwól, że ja zamieszam, bo ja ogólnie chyba sporo mieszam, także Dorota chyba coś wspominała o tym.
Tak, my już się zdążyliśmy do tego przyzwyczaić.
O, poczekaj, niech ona sobie tu popływa. Tak. Nieźle bulgocze. Tak, mamy światełko świecące się na biało i żółto, to znaczy, że przechodzimy też przez proces kreacji futerka naszego mixi. E, czy mówimy? A, to później jeszcze prezentację zrobimy na koniec, prawda? Proszę słuchać uważnie, proszę pamiętać o konkursie. No, mieszamy, mieszamy.
Jest.
I teraz jest czas na kolejny magiczny składnik.
Kolejny punkt. Aby Mixi miał swój kolor, a swój kolor Mixi może mieć w dwóch barwach, może to być różowy albo niebieski. I nasz Mixi jaki będzie?
Nasz Mixi to będzie niespodzianka, myślę.
Myślę, że błękitny, bo dodajesz błękitny kwiatek.
Tak?
No, wow, patrz.
Zobaczymy. Uuu.
Ale czad.
Ja myślę, że mieszaj, wiesz?
Dobra. Normalnie magia. Nie no, efekt jest super. Nie wiem, jak to widać od Państwa strony, ale naprawdę jest normalnie takie przeżycie, co?
No.
Nic z tego, że robię to dziesiąty raz, ale, ale, ale za pierwszym razem naprawdę było tak, że była cisza, bo ja to wziąłem, tutaj w firmie robiliśmy i była totalna cisza. Dobra, mieszam.
Słuchaj uważnie, czy będziemy słyszeć tap, tap, tap.
Tap, tap, tap. Jest, tap, tap, tap. Jest. I teraz najważniejszy, jeden z najważniejszych punktów, dodaj kryształ stworzenia, aby proces kreacji dokonał się, musimy dodać. Co to takiego jest? Taki kryształek.
I to jest kryształek.
Pokaż Państwu do kamery. Super.
Uwaga, rzucam.
Tak jest. A ja standardowo mieszam. Shake, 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 shake it. Także myślę, gdybyśmy spotkali jakiegoś czarodzieja, by na przykład powiedział Adawa Kedavra, my byśmy powiedzieli, byśmy powiedzieli, nie, nie tak wiesz, tak że Magic Mixie.
<laughs> A my byśmy powiedzieli Magic Mixies.
To myślę, żeby szybko uciekał, co?
Pewnie tak.
A jakby mnie zobaczył w tym kapeluszu, to już w ogóle, co?
To nawet by nie podchodził.
<laughs> Tak jest. Co tam się dzieje? No już tak mieszam, mieszam cały dzień i czekamy na tap, tap, tap.
Zmienia kolory tutaj wnętrze naszego garnka.
Tak, już ten nasz wywar to już jest po prostu taki kolorowy. Jaki to jest w ogóle kolor? Ciężko mi powiedzieć.
No to jest teraz zielony.
Nie pytaj faceta o kolory, co nie?
O.
Tap, tap, tap. Tak jest. I co? Nasz Mixi musi mieć jakieś imię. Nie będę oryginalny, jeśli nazwiemy go Mixi.
Mhm.
Co ty na to? Czy miałeś jakiś inny pomysł?
E, nie, myślę, że, że możemy iść za ciosem.
Mamy długopisik?
Pewnie, że mamy.
Tak, także, także w zabawie chodzi o to, że każde dziecko personalizuje swoją zabawkę i nadaje mu imię.
Jesteśmy przygotowani.
My nadamy mu jakże oryginalne imię Mixi, ponieważ Magic Mixi to nasza zabaweczka. Dobra, rzuciliśmy. Ostatni punkt naszego programu, punkt siódmy. Czekamy na magiczne tap, tap, tap. Cały, tak, cały proces takiego tworzenia Mixi to około dziewięciu do dziesięciu minut, ale proszę Państwa, to nie jest koniec zabawy.
I zobaczymy, co się będzie działo.
Zobaczycie później, co się tu będzie działo.
No już ten wywar nas jest taki mocno magiczny. Te wszystkie elementy, składniki, które wrzuciliśmy, albo się rozpuściły, albo tu pływają. Widzę, że kryształ jest. No,
Uwaga. Zbliżamy się do ostatniego etapu.
tak. Ten dźwięk oznacza, że zrobiliśmy wszystko dobrze. I teraz czekamy. A na to czekamy? Widzicie Państwo, co się dzieje? Widzicie tą parę? Widzicie ten dym? Nasz wywar jest gotowy. To znaczy, że dzieje się magia. To znaczy, że zrobiliśmy to dobrze. W końcu coś zrobiliśmy dobrze razem.
Wyszło, Michał!
Tak jest.
<laughs>
No, także widzicie ten dym. Mam nadzieję, że czujnik, czujnik się nie włączy, ale zobaczcie, co się dzieje.
Że, że czujki nam nie zadziałają.
I Monia, dawaj tu kamerę z góry, bo tu zaraz coś się... Zobaczcie, widzicie dno, widzicie, że tam ciągle coś się dzieje.
Ciągle garnuszek bulgocze.
Tak, i nic nie masz.
O!
O, słychać go. No, nasze dziecko. Ciekawe, czy będzie podobne do mamy, czy do taty. Jak myślisz?
Uwaga, uwaga. O!
Oj. Czekaj, muszę się odwrócić. I mamy naszego Mixi. Proszę Państwa, oto on. Monia, pokaż Państwu. A, bardzo dobrze się akurat ustawił do kamery. Patrz, no cała mama. Ma twoje oczy normalnie, Madzia, no. Nasz Mixi.
Nie wiem, jak patrzysz, niebieskich oczu nie mam.
Proszę bardzo, to nas Mixi.
Ani fioletowych.
Mixi to nic innego, tylko interaktywna zabawka, którą bawimy się dalej. Dlaczego? Ponieważ kociołek to nie jest koniec zabawy wykreowanie Mixi. Mixi możemy sobie posadzić o tutaj. Yy, możemy sobie następnie przyłączyć funkcję już nie zabawy mgłą. Mgłą możemy bawić się dalej, ale możemy przełączyć na zabawę zaklęciami. I na przykład e, możemy coś włożyć do tego pudełeczka. Co, co możemy włożyć? Nie wiem, na przykład chcę dostać robota Łokiego.
Do pudełeczka można włożyć, nie wiem, figurkę ulepioną z jakiejś plasteliny, można włożyć ciasteczko, można napisać liścik do rodziców, w zależności od tego, kto będzie siedział na, publiczno- na miejscu publiczności w momencie czarowania.
Tak, tak, dokładnie. Włożyliśmy do, śro- do środka na przykład życzenie. Chcę dostać Łokiego, tak? Napisaliśmy sobie na karteczce, przekręcamy dno i co robimy? Lecimy cały proces od nowa.
I zabawa zaczyna się od początku.
I na przykład dziecko otwiera, patrzy, a tam kluczyki do samochodu tatusia. Mama zrobiła po prostu żarcik na przykład, tak?
Albo złota karta kredytowa.
Na przykład. A to mama by się ucieszyła bardziej, co? Myślę, że mama by nie oddała dziecku tego, tego kociołka.
No, myślę, że mógłby być problem.
Dobra, to co? Jak Państwu się podobało? Ale słychać normalnie hurray!
Tłumy szaleją.
Także super, dziękujemy bardzo. Teraz myślę, że czas przejść do prezentacji, ale Mixi zostanie chyba z nami.
Słuchajcie, żebyście, bo wy nie tego nie słyszycie, ale na czacie jest po prostu o ja, magia, gęsia skórka, super, fantastycznie.
No to cudownie!
Yeah!
<laughs>
<laughs> Także brawo wy, bo tutaj słuchajcie, Facebook no, no szaleje, tak jak mówiłam, opada szczęka.
<laughs> Udało się.
I żeby nie było, bo Magda z Michałem się martwili, że wy tylko dla konkursu, drodzy Państwo, zostajecie do końca, ale już mieliśmy pytanie, czy można jeszcze raz was obejrzeć, więc po prostu robimy to. Nie wiem, czy ten kapelusz trochę nie dodał uroku temu wszystkiemu.
Myślę, myślę, że to, myślę, że mówiąc tak kolokwialnie, Magda robi robotę.
Zdecydowanie, na pewno.
Ja jestem tu tylko by the way. Także Magdo, dziękuję Ci
No widzicie, no ja
Ja tu tylko podaję.
jak zawsze.
nie kochać, nie oglądać.
<laughs>
No, to już Michał nie oddaję wam głos.
Tylko nie chcę słyszeć na końcu Magda, pocałuj pana. <laughs>
<laughs> Pocałuj Mixi. <laughs> Dobra, słuchajcie, przejdziemy jeszcze dosłownie przez kilka slajdów prezentacji Magic Mixie, bo Magic Mixie to jest, no to jest gorąca zabawka na Boże Narodzenie. Zrobimy wszystko, zrobimy ogromną kampanię reklamową, żeby... Kolego, ja teraz mówię, przepraszam cię. Zrobimy wszystko, żeby to była zabawka numer jeden. Także jeżeli Magic Mixie, to tak jak wspominałem,
Tutaj tylko szybciutko, Michał, chyba przejdziesz przez...
tak, tak, tak. Proszę zobaczyć, tak wygląda opakowanie na półkach sklepowych, także rzeczywiście widać, jeżeli ktoś chce różowy Magic Mixie, kto chce niebieski. Wydaje mi się rzeczywiście, że różowy to jest kolor dla dziewczynek, niebieski trochę bardziej dla chłopców. I proszę pamiętać, różowy, niebieski, dwa kolory. Tak wygląda rzeczywiście po otwarciu, jest to Mixi plus składniki. Przejdźmy chyba szybciutko do... A właśnie, bo mamy filmik z reakcją dzieci. Tylko najpierw plan marketingowy, przepraszam.
Tak, to ja, to ja jeszcze szybciutko, szybciutko opowiem o działaniach marketingowych. Tutaj ruszamy z początkiem listopada z silną komunikacją do samej gwiazdki. Przede wszystkim współpraca z influencerami, którzy muszą pokazać dzieciakom, co tak naprawdę kryje w sobie magiczny garnuszek. Działania w, w online przy standardowych kampaniach, tutaj YouTube InStream i reklama w telewizji, w telewizji.
Ale to jaka reklama?
Silna i długa. Także z pewnością każde dziecko będzie miało możliwość zapoznania się z, z Magic Mixies i przede wszystkim z zapragnięciem znalezienia go pod, pod choinką.
Tak jest. No, a teraz pokażemy chociaż jedno wideo, gdzie jest reakcja dzieciaków, co?
Tak, tak, ja myślę, że, że to też Państwu pokaże, jakie to wow jest przede wszystkim dla dzieci.
Bo to jest, to jest bardzo fajne. Mm, to chyba to.
Do you believe in real magic?
Start your potion.
Then you have to add sparkles to your Mixie's eyes. Una piuma!
Magic is Mixies! Whoa.
No, there's... <laughs> Oh my god! I had no idea that was coming. Whoa! Wow, it's so cute.
Real magic is here. Magic Mixies.
Także, także to jest Magic Mixie i pamiętacie Państwo, co jest bardzo ważne, że potem jak rzeczywiście Mixie wyjdzie, o tego gościa trzeba dbać. Dlaczego? Ponieważ tutaj ma taki kryształ, który się świeci w różnych kolorach i rzeczywiście możemy go, że tak powiem, głaskać, dotykać, czarować z nim, bawić się z nim i jeżeli dojdziemy do odpowiedniego koloru tego, tego kryształku, to znaczy, że zadbaliśmy o naszego Mixie. Jeśli przestaniemy się o niego, że tak powiem, dbać, no znowu ten kryształ stanie się mało taki świecący, a Mixie smutny, także o tego gościa trzeba dbać, można z nim dalej czarować, trzeba go głaskać, trzeba... No, no, on ma świetny humor, Madzia, naprawdę, no wiesz jak to robić.
I kolor tutaj na, na jego czole też świadczy o poziomie energii.
Zadowolenia, energii, im bardziej o niego dbamy, tym jaśniej się świeci.
Tak, dokładnie.
Także e, samo wykreowanie Magic Mixie to nie koniec, później trzeba rzeczywiście się dalej e, o niego troszczyć.
Zgadza się. Także z samym Mixies również można się doskonale bawić.
Tak.